Cześć, tutaj Bartek pięć tysięcy siedemnaście. I w, już w części dziesiątej. Jubileusz. Akurat w poprzednim odcinku ożeni-, ożeniliśmy naszego dziedzica i daliśmy mu babkę. Mam nadzieję, że będą jakieś dzieci z tego. Na Górnym Śląsku krótki miecz się zrobił, fajnie. Teraz możemy włócznie robić. Będziemy potęgą militarną. O, już mały zamek się buduje. Może Dolny Śląsk trochę rozbudujemy. Ale i tak tam jest bieda, to i tak nic nie zrobimy. Manufaktura ceramiczna, a on ma rozwój. Tutaj za trzy miesiące. O, pole roz... Poczekajmy jeszcze te trzy miesiące. O, Cieszyn, hrabstwo Cieszyn. Karol z rodu Piasta ma Ilonę de Valois. Na serio, geni-, genialne statystyki. Po prostu idealny. <clears throat> Ale na razie nie mają dziecek. A może tam jest jakaś Ścieszyna? Anna Ścieszyna, fajna. Wojsława Brochowicz i ta. Nic nie ma za bardzo. Teraz najwyżej czekamy na śmierć naszej Eufrozymy. A i tak najwyżej mamy Trojdena, to możemy mu dać później. Agnieszka. O, Agnieszka dojrzała, super fajnie. Tak mamy mistrza szpiegów. To moglibyśmy ją ożenić z Trojdenem, który ma dyplomację, ale zarządzanie marne. Sprawdźmy. O, gościu z Opawy chce nas. Chce naszej córeczki. Później oni będą mogli nas odziedziczyć. Nie. Ja chcę mieć to. Niech Trojden z Ga-, Gastriklandu. Albo poczekamy. Może jakiś hrabia się znajdzie. Hm. Wątpię. Może jaki książę? O, ten jest biegły gospodarczo, ale ma czterdzieści pięć lat, za stary. Ech, dajemy tartak. Benedykt nie da, nie ma nic. Tutaj też nic. Heh. Odrzucę naszą prośbę. Będziemy tak długo to robić, aż nas przyjmie. Odrzuca prośbę. No dobrze. No to znowu. I tak nic przez to nie tracimy. A możemy zyskać. O! Już się namyśla. Odrzuca nas. Jejcia, gościu, umarł, zmarła ci żona kilka lat temu. To przecież nie będziesz nad tą jedną babką tak strasznie to.
Hmm? Chwila prawdy za... Dlaczego? Może z jakiegoś tam... Może nie chce nas. Nikt nie chce. O, król Szwecji może. Ech, może jego ten synek. Proszę. Chcę, nie chcę tej babki. Przyjmuję. No to po prostu hardcore. Sorwerker von Stenkill? Nie. Jakiegoś tam podrzędnego gościa mamy. Kogo mamy? Sorwerka Ver, Verstenkila, którego ojcem był Inge Sterkil i on był bratem Erika Stinkelsona. Czyli on jest... Yy, yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenasty do tronu Szwecji. Po prostu genialny wybór, po prostu hardcore. O, księstwo Halicz nas atakuje naszego seniora. Jak widzę tutaj nasz król Bolesław z rodu Piasta raczej nie dba o politykę. I zaatakował Włodzimierz Wołyński. Całkiem fajne nawet. Będzie mógł mieć tytuł księcia Sandomierza. Bo akurat książę krakowski to trzeba mieć tylko Kraków, Cieszyn, Sącz i Sandomierz. A jak chcecie być księciem sandomierskim, to musicie mieć Sandomierz, Są, Sącz, Przemyśl i Włodzimierz Wołyński. Ci nawet się nie zdziwię, jeśli będzie księciem sandomierskim. No to Karolkowi już się tutaj dziecko... A, życzy sobie, abyśmy zwerbowali nasze wojska w służbie jego. Akceptujemy, bo co? Nic nie mamy do powiedzenia. A możemy zyskać. Ale przez to tracimy dużo złota. Hmm. Chyba to był zły pomysł. Może już manufakturę ceramiczną albo na Górnym Śląsku zróbmy coś szybko. Jak mamy jeszcze to sto. Bo tutaj będzie jeszcze pięć miesięcy, a to już nam zniknie. No to wybudujemy. W Przemyślidzi się rozdrabniają coraz bardziej. Mamy jednego dziedzica, który ma córeczkę fajną, Katarzynkę. Fajnie, fajnie. Eufemia ma tylko jedną córeczkę. Teraz czekamy na Agnieszkę Wostowis. Nawet całkiem, całkiem byłby.
Mam nadzieję, że ta coś urodzi, ta babka. O, teraz może urodzi kogoś. O, zobacz. Akurat jeśli żenicie, bo ty pod herbem pisze Polska albo ka Polska i katolicyzm w Pawle. A ona a ma za żonę Holenderkę i ona też jest katolicyzm. I akurat nasza córka, znaczy jego córka ma Polska i katolicyzm. Może coś takiego się zdarzyć, że na przykład macie żonę Czes, Czes, Czeszkę albo Litwinkę. O, nasz wóz wykazał się wielką biegłością na polu bitwy. Bardzo fajnie. Jeśli macie za żonę jakąś inną, to oczywiście może jego na przykład o, Polska, Janisław Czankowa ma Polsko, jest Polakiem, a ona jest Węgierką. Akceptujemy, niech sobie zabiera nasze wojska. I w jakimś tam pokoleniu jeden z nich może być Węgrem. O, widzicie, Benedykt z Czankowa jest Węgrem i on jest trzecim synem z kolei. Pan... I tyle na temat tego. Panie, chłopstwo zostało wcielone do wojska, a w tej prowincji panuje głód. Czasy są ciężkie. Mamy, będą problemy w Opolu. Spróbuj ulżyć doli tutejszych Włoszczan. Ulżywamy. Niech ta wojna szybko się skończy. Jak widzę, już się dosyć... Z Imperium Bizancjum mamy przechlapane. Z Imperium Bizancjum to nasze królestwo nie ma co... Jeszcze z... A! No to z kim my się bijemy? My nic nie chyba nie bijemy się. Nic. Nasze królestwo od razu dało sobie pokój. Od razu rozejm z Imperium Bizancjum, bo by nie przetrwało tego. Jak widzę, ziemię z plemieniem Jaćwingowie i ziemię Nadrowia, czyli nasz król chce być królem Litwy. Piastowie na królów Litwy. Mamy bardzo dobry dochód dzięki naszej babce. Prawo zwyczajowe, równowaga religijna. Semisalski, tak. Bo nie chcę, żeby... O, włócznie już mamy. Topora dajemy, czy broń kolczą? Broń. Aż jej zbroję kolczą. Skóra kolcza.
O, umowy handlowe albo narzędzia gospo. Drewniane pługi, bo to tylko Czechy mają i Węgry. Opole jest bogate. To nawet hmm, zyskujemy nawet. Górny Śląsk wykorzystanie terenu. Super. Po prostu się rozwijamy. Tutaj trwa wojna, a my coraz bardziej jesteśmy bogaci. Coraz bogatsi jesteśmy. Ech. Ciągle bitwa jest. Nic nie możemy zrobić. O, Janusz Włostowic, nasz gościu ma synka. Mam nadzieję, że mu da edukację dworską. Ale i tak będzie prędzej dyplomacja niż zarządzanie, ale zobaczymy. Zobaczymy, może coś fajnego będzie. Manufaktura w Opolu się zrobiła, ale i tak nie mamy co robić. Nasze córeczki nic nie mają. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!